Witajcie. Moje przepiórki mają już dwa i pół tygodnia. Tak jak pamiętacie, miałem ich czterdzieści jeden, więc musiałem podzielić troszeczkę, bo dziewczyny rosną. Także zabrałem je z klujnika i przełożyłem do, do tej klatki. A część zostawiłem tutaj w klujniku jeszcze. Tu może zostało dziesięć, może troszkę więcej. Dziewczyny rosną jak na drożdżach. Są takie dwa, jak mówię na nich pigmeje, bo są mniejsze niż te faraony. O, tu jest taki mały. Zobaczcie, duży i mały. I są takie dwa. Przypuszczam, że to może moje jeszcze dwa jajka się wykluły. Ewentualnie osobie, która mi jajka sprzedała, się gdzieś tam zawieruszyły normalne przepiórki. Albo to takie karzełki. <clears throat> Tak, ptaszki sobie piją wodę tutaj z takiego pojemniczka. Tutaj mają karmę, która się dozuje z tego kielicha. Tutaj musiałem zasłonić siatką, bo tu większe okna były, bo do dużych przepiórek to tutaj takie większe okna, bo mi tędy wychodziły. Także zanim podrosną, to, to pojadą do dużego kurnika, także tutaj nie będzie problemu. I tak, zmieniłem im karmę oczywiście. Na początku pokażę Wam, jaka jest konsystencja karmy. To jest karma, pierwszy etap odchowu. Od pierwszego do czternastego dnia. Jest drobna taka. Są i większe kawałki, ale generalnie jest drobna. I to przez pierwsze dwa tygodnie daję. Po dwóch tygodniach przechodzę na karmę o większej gradacji. No, dziewczyny mają już duże dzioby, to śmiało je, ją sobie zjedzą. I to będzie do... Mm, nie pamiętam. Chyba tak, to już będzie do końca, do szóstego tygodnia. Także ta karma będzie do szóstego tygodnia. Od szóstego tygodnia przechodzę na karmę już na karmę nieśność, która ma jeszcze większe granulki.
Także tak, takie, takie karmię. Tak, zmniejszyłem też światło, bo po drugim tygodniu życia ptaków trzeba im skrócić dobę. Także z dwudziestu czterech godzin zmniejszyłem na dwie godziny. No i już nie potrzebują ogrzewania. Także dziewczyny się wypierzyły, mają swoje piórka i już temperaturę mają ustaloną. Także śmiało mogą bez ogrzewania sobie tutaj siedzieć. No temperatura w tej klatce jest dwadzieścia, dwadzieścia dwa stopnie. No taka temperatura minimum dwadzieścia jeden, żeby było. No, w tym pomieszczeniu jest, są dwadzieścia dwa i pół stopni. O, i tak to wygląda. Także dwa i pół tygodnia, dziewczyny zdrowe, bez problemów. Żadna więcej mi nie padła. Jest jedna biała, jedna szara, a poza tym reszta cała jest w kolorze pospolitym. Nie wiem, ile jeszcze jest kogutów, ale ten, co tak przed chwilą piał, to chyba jest kogut, bo one od razu głupieją, jak go słyszą. No barwy jeszcze nie widać. Chociaż, no nie widać barwy. Wszystkie piórka pod, pod szyją mają jednakowe. Także zobaczymy, ile tych kogucioków tu będzie. Co tam, dziewczyny? Dzień dobry. Co tam? Jest biała. Biała. Nie jest biała do końca. Myślałem, że jest, będzie biała, ale jest taka... Już widzę, że wychodzą ciemne piórka. Celadonek. Ale dziwnie, bo głowa jeszcze prawie łysa, a dookoła taka opierzona jak śnieżno-biały płaszcz. O, ciekawe stworzenia. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam.